Z Minecrafta. Nowa seria. Gówniany spawn. Dobra, chodź tam, może o tam jest więcej drzewek jest. Więc no, jest wioska, jest wioska. Więc widzowie, pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę. I no. I mamy wioskę, widzowie. Bardzo, bardzo fajnie. O, mamy tego golarza. Możemy się, no wiesz o co chodzi. Jakieś itemki są. Ale przecież to może być ten. Tajemnicze to wejście. Pod łóżkiem. Nie ma. Ale mam trzy wełny. Więc pamiętajcie, że zostawić łapkę w górę. I no. Żeby seria się rozwijała. Jednak słabe te rzeczy są. Bardzo. Widzowie, tylko tak wam powiem. Eryk teraz mnie nie słyszy. Ale on o niczym nie wie, ale będziemy go teraz trollować. I będę go na przykład pomniejszał albo powiększał. I zobaczymy jego reakcję. Ciekawe jak będzie to wyglądało. Więc no. Halo Eryk. Halo, jesteś? Halo. A, chyba mu się mikrofon popsuł. Dobra.
Co?
O, już słychać, dobra.
Co?
Dobra. Dobra, no to chodźmy się gdzieś może osiedlić. Jakiś dom.
A myślisz, że co robię? Weź sobie łóżko ukradnij.
Czyli idziemy stąd?
Nie, jakby obok wioski się osiedlimy. Wiesz, nie wiem, na wzgórzu.
Może tutaj na tym wzgórzu. Albo po prostu zrobimy łódkę. Weźmiemy potrzebne rzeczy.
Nie, bez sensu. Tutaj to przynajmniej mamy nieskończonych golemów.
No nie, to jest mało tych wieśniaków.
Gdzie jest ta deska?
Dobra.
Czyli co robimy tu? Po prostu się rozwijamy?
No. Taką serię próbujemy przejść Minecrafta i tak dalej.
Dobra.
O, już wykopałeś kamień. No co mnie bijesz? Nie! Dlaczego on ciebie nie bije? O! No ej, oddawaj mi żelazo. Dobra, więc... No... Więc za chwilę się widzimy, jak jakieś itemy lepsze zdobędziemy. Więc znaleźliśmy trochę jedzenia, ale mniejsza z tym. Eryk teraz coś tam, nie wiem, nie chce rozmawiać, nie wiem dlaczego. Więc teraz myślę, że to jest dobry czas, żeby go sprankować i mu zmniejszymy na razie wielkość, później mu będziemy powiększać, żeby się nie mieścił, a na razie my będziemy go, się z niego śmiać, że jest niski, bo tak też naprawdę jest niski, więc zobaczymy. No, więc zaraz zobaczymy, jak to będzie wyglądać. No, Eryk, jesteś?
No, jestem.
Weź to, chodź. Dam ci trochę tego, desek ci dam. Do budowy. No, to co, to ci pomogę w budowie tutaj. Na ile bloków? Na 3 dam. 2, dobra. To idziemy dalej kopać. Ja mogę jakiś crafting tutaj ogarnąć w domku.
Ja mam.
A dobra, to masz tu drzwi, to możemy drzwi zarąbać tutaj. Wieśniakom. Daj mi jakieś patyki może. A, nie tak. Rzucisz? Patyki?
Zaraz tylko
Oddawaj ten.
to jest zrobię.
Dobra, to postaw drzwi.
O.
No, to weź rzuć patyki.
Już.
Dobra, dzięki.
I robimy każdy swój domek.
No dobra. To co zrobić?
No jeszcze
Zrobić kilof czy siekierę?
kilo.
Dobra.
Bardziej się przyda.
Dobra, to teraz pójdę kopać.
Jeszcze. Papa.
Dobra. Dobra, widzowie, aktualnie on mnie stąd nie słyszy, więc ja teraz znów go trochę pomniejszę i zobaczymy, czy zauważy, czy jest za głupi, żeby to zauważyć. Dobra, poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, już się powoli zbliża noc, więc ja wrócę do domu, do Eryka już. Zobaczymy, czy jest taki mały. O, siema.
I czemu ty jesteś taki duży?
Ja jestem duży?
Czemu wszystko jest takie małe? Znaczy duże. <laughs>
Co? Nie rozumiem, o czym ty mówisz.
No, wszystko jest takie duże. No, wszystko jest takie duże.
Nie wiem.
Przecież ja jestem...
Może trzeba się przespać i zobaczymy. To ja pójdę spać tam, do tego iglo. Nie, nie tutaj. Ale dobra, to pójdź spać i widzimy się zaraz. Dobranoc. Dobra, widzowie, muszę być bardzo cicho, bo powiększyłem go do normalnego rozmiaru. Zobacz, pewnie się teraz już przestanie mnie cackać, ale on jest bardzo blisko, więc muszę być cicho. No dobra. No, siema. No już normalny chyba jesteś.
O! No, teraz jest wszystko normalnie.
Chyba że to po prostu jakoś przez noc się tak wydawało.
No teraz to można grać. Zobacz, teraz to jestem wielkości tego i przynajmniej mogę patrzeć przez okno.
No. Dobra. To ja pójdę do kopalni trochę nakopać bruku i tak dalej.
Dobra, a mamy gdzieś piasek na szkło?
Piasko? Nie wiem, gdzie, czy gdzieś mamy. Dobra, widzowie. Teraz będę go teraz powiększał, żeby się nigdzie nie mieścił. I tak samo jak teraz, powiększę go i w nocy też go zmniejszę do normalnego rozmiaru. I żeby znów się trochę zdziwił. Zobaczymy, czy się kiedykolwiek kapnie, czy nie. Dobra, to poczekajcie chwilę. Dobra, widzowie, trochę jeszcze nakopię, już go powiększyłem. Zobaczymy, jak będzie to wyglądać. Jestem bardzo ciekawy. Gdzie jesteś? Gdzie jesteś?
No ja ogólnie teraz idę do mojego domku sobie przepalić piasek na szkło.
Dobra. O, tutaj jesteś, dobra. Dobra.
Nie, tutaj macie.
To ja pójdę zrobić mój domek jeszcze, dobra?
Dobra, spoko, nie zabraniam ci.
Jak chyba wcześniej widzieliście, że on się w drzwiach nie zmieścił. Ja nie wiem, jak on nic nie powiedział, ale dobra. Ona się trochę upiekła.
Muszę iść po drewno.
Gdzie jest crafting jakiś?
U mnie w domku.
A, dobra. To tutaj posadzę jakieś roślinki.
Patapim, prr, prr, patapim.
Dobra. I zrobię sobie kilof, nie, siekierkę, trochę nakopię drewna. I dobra. I jeszcze zrobię kilof może, żeby ten było. I dobra. Dobra widzowie, nie wiem, co on ogólnie teraz robi, ale za chwilę to znów powiększymy, żeby był taki mega duży i się w drzwiach na pewno nie mieści, nawet kucając. Może zobaczymy, jak to będzie śmiesznie wyglądać.
Węgiel, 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 węgiel.
Dobra. Już go chyba ten.
Nie, to nie.
Więc trzeba być cicho. O, siema.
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 I czemu ty jesteś taki mały?
Ja mały jestem.
Siema.
Normalny.
Nie, dziwnie, ja idę tam. Co jest? Ja się w drzwiach nie mieszczę.
Weź robisz shiftem. Może pochyl głowę do dołu. No i teraz próbuj. Co jest? Ej, to ja nie wiem. Dobra, to ja pójdę tam kopać.
Boże, to ja będę musiał spać na tym. Nie wiem, gdzie ja będę mógł spać.
Dobra widzowie, to naprawdę grubo wyszło. Nie mógł zmieścić się w drzwiach. Pewnie już coś tam myśli, ale nie wiem, czy podejrzewa, że to ja. Oby nie, żebyśmy mogli go jak najdłużej trollować. No. I jeszcze raz go powiększę, teraz trochę mniej niż ten, żeby trochę mniej się kapował. A i no, widzimy się za chwilę. Dobra widzowie, już zrobiłem z nim co trzeba było. Zaraz idziemy zobaczyć, jak to wygląda.
O.
Co?
Jestem w jakiejś giga cave'ie, który jest mega niedaleko nas.
O.
Serio? Tak serio, serio. Kopię się dosłownie obok lawy. Teraz, no nie wiem, przez to, że się tak powiększyłem, to muszę kopać dosłownie się na 3 kratki, bardziej kilof marnować. Bo ja marzę, żebym był mniejszy. Bardzo. Teraz to ciężko jest nawet do domku się dostać.
No nie wiem, może znów ci się coś zwiduje. Tak samo jak ostatnio.
No w sumie racja, bo tak niepodejrzewanie co cały czas coś albo mi się zwiększa, kiedy ja o tym nie wiem, albo zmniejsza. Ogólnie to jest nierealne.
Pewnie ci się coś wydaje. Wątpię, że ktoś by to robił tutaj.
Chyba że mamy jakiegoś cheatera. Albo Herobrine naprawdę istnieje.
<laughs>
I nas chce zabić.
Ej, no może istnieć w sumie Herobrine. Ej, to ciekawe.
Widzisz? Jestem taki duży, a nadal nie mogę przeskoczyć dwóch bloków. To jest takie bez sensu.
No to Herobrine jakoś się ten wygłupił. Dobra, widzowie, to jest mój domek taki skromny bardzo, ja nie będę za dużo w nim chyba przesiadywał. Więcej sobie pewnie zrobię jakoś magazyn obok. No. A ty masz też taki skromny domek bardzo.
No, tylko nie mogę do niego wyjść.
<laughs> Ja nie wiem, dlaczego tak się dzieje. Dobra, ja teraz pójdę pokopać trochę bruku, bo mi brakuje na dach. Dobra, widzowie, on coraz bardziej się kapuje chyba. Ale na szczęście ten Herobrine, nie wiem jak on to wymyślił, jest mega głupi, ale dobra. Więc teraz, no postawimy. Zmniejszymy go trochę wieczorem, a teraz jeszcze go nadal będę powiększył, bo no wiecie, nie ma sensu jeszcze, wiecie, kończyć, żeby jeszcze bardziej go strollować teraz trzeba. Więc zaraz ten, widzimy się, jak go powiększę. Dobra widzowie, powiększyłem go trochę. Zaraz dokopię węgiel i zobaczymy, co tam nam powie. Dobra, coraz mam dużo już bruku, dużo tego, dużo wszystkiego. Więc mogę już zacząć budować. No, co tam robisz?
No ja.
Co ty mi w moim domu robisz? Dobra, nieważne.
Puścisz mnie?
Dlaczego? Nie będę cię wpuszczał przecież. Ty wielkoludzie jakiś.
Ej. Chłopie. Pomóż mi. Do domku nie mogę wejść.
Jesteś jakimś wielkoludem. Co jest?
No pomóż mi!
No dlaczego? O nie, bo ty możesz mi więcej zadać. O, ła. Ła, nie, dobra, nie, nie, nie.
Pomóż mi! Jestem już na 3 kratki!
Dobra tam. Znów będzie noc, to ten, to się prześpisz. Jakoś może się zmienisz.
Ej! Ciekawi cię, jak śpi taki wielkolud?
Dobra, zobaczymy.
No to zobaczymy, czy w ogóle się zmieszczy.
Musisz chyba na dwie kratki zniszczyć.
O Boże.
Dobra. Zobaczymy, jak ty śpisz. No dawaj, pójdź spać.
Dobra, już.
No pokaż. <laughs> Haha, jak ty wyglądasz. Dobra, ja idę spać do mnie. Dzisiaj jeszcze nie do mnie, do villagera. Widzimy się następnym, no, może będziesz już mniejszy. O, dobra. No i co? Rozwaliłeś wszystko, a to halucynacje pewnie były. Co ty tak dramatyzujesz?
O, ale super, jesteś już normalny. Teraz w końcu mogę prowadzić normalne życie na serwerze Minecraft.
No dobra, to i wykopię to drzewo. Trochę brakuje wszystko tutaj, ale dobra. Masz jakieś szkło, którego nie używasz?
Mam w skrzynce.
Sobie wezmę. Sobie wezmę. Dobra. I teraz jeszcze muszę zabrać villagerom drzwi do domu. Albo w sumie nie, nie będę taki niemiły, to zrobię swoje, bo mam w sumie drewno, to mnie starczy. Znów go stroluję. Teraz go pomniejszymy. Oj, przebieg, ale było blisko. Ale było blisko. Dobra, więc go pomniejszymy. Trochę sobie zjem. No, więc go teraz pomniejszymy. Do takiego jeszcze takiego mniejszego niż był. Ostatnio go pomniejszałem. 2 dni temu. W Minecraftowy. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Pewnie będzie śmiesznie. Ciekawe, czy się kapnie już. Zobaczymy. Raczej nie, on jest raczej za głupi na to, żeby się kapnąć. Ale no. Zobaczymy wszystko później.
Ej, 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 a gdzie są żelazne golemy?
Co? Żelazny golem?
W ogóle jakieś moby się respią? To jest pokojowy czy jaki?
Nie wiem, jaki to jest. Chwila. No nie wiem, jest online.
No to ja chcę zaczekać do nocy, żeby się zrespił golem.
Dobra.
Dobra, widzowie, teraz mu szybko to zrobimy. I no, zaraz się widzimy. Zrobimy, dobra, teraz wyjdziemy. Nie będziemy udawać, że nic się nie stało. Dlaczego dzwonisz dzwonem?
Dzwonić nie mogę.
Co? O co ci chodzi? Gdzie ty dzwonisz tym dzwonem? Tutaj gdzieś. Co? Dlaczego? Dlaczego? Dobra.
Ej, ej, czemu jestem taki mały?
Dobra. Nie wiem dlaczego.
Ej.
Może jakiś Herobrine. Dobra. Ja sobie pójdę jeszcze pokopać coś. Dobra, widzowie, ja myślę, że on coraz bliżej jest kapnięcia się, więc teraz go pomniejszymy jeszcze bardziej. Ale raczej się już kapnie, że to ja.
Ej! Ej, chodź! Muszę ci pokazać mój domek, chodź, musisz go sobie zwiedzić. Chodź, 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 patrz.
Co?
Tutaj jest mój domek, tutaj się wchodzi drzwiami. <laughs>
Dlaczego ty masz takie małe drzwi?
Nie, zobacz. Jeszcze tutaj, o, teraz mam drzwi, chwila. Dobra, teraz się wchodzi tutaj drzwiami.
Nie rozumiem. Dobra, ja pójdę pokopać. Za chwilę się zobaczymy. Dobra, widzowie, on już nie wiem, on mu już odwala, nie wiem dlaczego. Więc może się nie kapnie, może się kapnie. Zobaczymy niedługo. Więc teraz go pomniejszę tak bardzo na maksa, że będzie taką mrówką. I zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, widzowie, już go ten pomniejszyłem. Zobaczymy, jak to wygląda. Dlaczego się śmiejesz z czegoś? O co ci chodzi? Gdzie ty jesteś? Czy to ty? Ja cię nawet trafić nie mogę. O, trafiłem cię. Ej, nie bij mnie, nie bij mnie! Jeszcze ja nic nie zrobiłem. Go nawet nie widać. Ej, to nie ja, to nie ja, to nie ja, ja nic nie zrobiłem. Ja cię nie zmieszam, to nie ja, ja nie wiem jak nawet, ja nie wiem jak.
Jak to zmniejsza? Hmm?
Ej, co? Ej, nie, nie, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja, to nie ja. Kurde, ja go trafić nie mogę.
Ej, chwila.
Widzowie, ja go trafić nie mogę. Dobra, przyznaję się, to ja. Nie, nie zabijaj. To ja, to ja, to ja. Dobra, widzowie, on się kapnął. Kapnął się, że to ja. I to był troll, to był troll. To był troll.
Ja jestem taki jak jeden piksel.
To był troll, spokojnie.
Ej, to czekaj, weź mnie przygniasz tą klapą.
No. <laughs> Widzowie, kapnął się, to był Eryk troll. To był troll, więc ten.
Więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. Dobra, już, mam dwa serca. To był tylko troll.
A ja wnikam w śnieg i widzę całe tekstury.
Dobra. No. No więc pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę. No, <laughs> taki mały biega. <laughs> Więc no, dobra. No to siema widzowie. Widzimy się w następnym odcinku. Może trollu, nie wiem jeszcze. Siema.